Ten wygląda jak bunkier. Nie ma żadnego. Aha, to są chyba. To jest elektryka. To nie jest.
Może ma okna z tamtej strony, ale niektórzy nie chcą okien.
Tak? Nie chcą?
Niektórzy nie chcą, żeby im ktoś zaglądał przez okno. Nie muszą zasłaniać na noc.
Tu masz hamak. No i gdzie Darek poszedł?
Położył się na trawie.
Co?
Położył się na trawie. Słyszysz te ptaki?
No słyszę, słyszę.
To jest rozgrzewka. Nad ranem będzie 100 decybeli głośniej.
A? To co to za szaleństwo?
Hello, cześć, cześć. Stream na nowo. Jest, Adam. Dobry, dobry.
Może tędy wrócimy. Co?
Możemy.
To mi się lepiej podoba.
Dlaczego?